Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj otworzymy sobie, już pewnie widzieliście na miniaturce, co to będzie. Na samym początku jeszcze chciałem powiedzieć, że jutro będzie Q and A, jeszcze dzisiaj go będę montował, trochę pracy naprawdę mi to zajęło, ale będzie jutro. Jeżeli chodzi o hardkorowy unboxing, który miał być w poniedziałek z kuli na boisku, też będzie, ale no niestety nie mam możliwości jak teraz nagrać. Najpierw nie dopisała mi pogoda, później yy, osoba, która miała ze mną to nagrywać, nie miała czasu, więc przepraszam. Oczywiście hardkorowy unboxing kuli na boisku też będzie, ale dzisiaj, dzisiaj otworzę sobie Super Box. Jest naprawdę wielki, nie mieści mi się aż tutaj na tym <laughs> e, stoliku. Superbox z Match Attax, oczywiście Champions League <clears throat> szesnaście siedemnaście. Nie widziałem tego jeszcze na YouTubie, może gdzieś jest, nie wiem, sprawdzałem, ale nie widziałem. Jest to nowość. Mamy tutaj w środku, ja to dostałem, to kosztuje sto dziewiętnaście złotych, ale zaraz Wam pokażę, dlaczego dostałem. Co mamy w środku? Wewnątrz mamy dziesięć saszetek, czyli sześćdziesiąt kart, plus kompletny zestaw dwudziestu siedmiu specjalnych kart. W sumie osiemdziesiąt siedem specjalnych kart. Tak wyszło. No i jestem ciekawy, czy w ogóle tutaj jakaś limitka mi gdzieś wpadnie. Jeżeli są saszetki, to pewnie tak. Super box. No fajna sprawa. Z tyłu to wygląda tak. On jest troszeczkę zniszczony, możecie zobaczyć. Dlatego dostałem go za darmo. Nie będę mówił od kogo, bo ta osoba sobie nie życzy. A z tego, co tutaj z tyłu widzę, to jest chyba zrobione coś na, na zasadzie kalendarza adwentowego, bo widzicie, co są jeden, dwa, trzy, cztery i tak dalej. Więc myślę, że tak się pobawimy. Dzisiaj jest ósmy, więc otworzę sobie osiem okienek. Później, jeżeli będziecie chcieli, otworzę sobie kolejne osiem. No i potem tutaj kolejne osiem. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Jest oczywiście zafoliowane. Czekajcie, jak ja mam się tutaj... O, może tu. Niezła akcja w ogóle. Nie mam kompletu jeszcze. Chciałem to otworzyć na raz, ale pobawimy się troszkę. Oczywiście potem zrobię sobie uzupełnianie albumu z tych kart, które tutaj mi wpadną. Dobra, udało mi się ściągnąć tą folię. Dobra, przewróćmy to na drugą stronę. E, może pozwolicie, że będę to... Albo dobra, może tak. Nie, bo nie będziecie widzieć. Chociaż nie, widzicie. Dobra, tu mamy jedynkę. Zobaczmy, jak to w ogóle wygląda. Czy to się da jakoś tutaj... A, zobaczcie. I to wygląda właśnie w ten oto sposób, że jest tutaj w środku powsadzane. Czyli to jest zrobione na zasadzie, no tak jak już mówiłem, kalendarzu adwentowego. Mam tu saszetkę. Jakaś w ogóle gruba jest. Więc dobra, zobaczmy. Otworzymy sobie osiem okienek. Oczywiście, oczywiście jest sześć kart. Limitki też widzę, że tu można trafić. No to jestem ciekawy.
Zobaczymy, co tutaj fajnego mi wpadnie. No i dobra, lecimy. Mamy tutaj Denis Suarez na bazówce z Barcelony. Gabriel. Pulisic. Mamy pierwszą kartę specjalną. Goal King Janko. Damy go tutaj sobie na razie. Arias i David Luiz <clears throat> na bazówce. Dobra, otworzymy sobie okienko numer dwa. Jest troszeczkę zniszczone, więc ta osoba nie chciała tego sprzedawać. O, tu też jest saszetka. Ojoj, ciężko, ale wyszło. Też mamy saszetkę. No więc lecimy. Z tego co tu widzę, bo jest otwarte, o, tu są karty specjalne też powsadzane luzem, więc ze, yy, kalendarz adwentowy. <laughs> Dobra, lecimy. Ojoj, coś tu się pogięło. Dobra. Yy, zobaczmy, jaka będzie tutaj karta specjalna. Samaris. Jest i Piszczek. No jak wam się podobały wczoraj mecze? Legia przeszła, brawo. Vardy, Goal King. No i Yaya Touré. Dobra, lecimy okienko numer trzy. A, właśnie, wy tego nie widzicie, no ale muszę zrobić tak. Dalej saszetka i z tego co widzę, tam też będzie saszetka. Więc zaczynamy od saszetek. No ale dobra. Zobaczmy, co będzie w trzeciej saszetce. Może przyspieszymy troszkę. O, i tu mamy logo Dynamo. O, i jeszcze Man of the Match Volland. Sorry, jeżeli się coś tam nie zoomuje, ale jest za kolorowo. Dobra, czwartą. Oj, ciężko się wyciąga i tutaj też widzę, że jest saszetka. No to lecimy. Może następny filmik nagram już normalnie, że będzie mnie widać. Także szykujcie się, jutro będzie Q and A. Jeszcze nie wiem o której, zobaczymy, jak mi to dzisiaj pójdzie. Jeszcze montaż, jeszcze mi sporo zostało. I mamy tu Defensive Duo z Sewilli. No i Boateng. Dobra, otwieramy piątkę. Piątka jest tutaj. Dalej saszetka. Tam dalej też widzę będą saszetki. To kiedy będą karty luzem? Może na dole. No ale dobra, jak każą nam najpierw wyciągać saszetki, to wyciągamy. <laughs> Jefferson. Burki. O, jest Sergio Ramos z Realu Madryt.
I bazóweczki. Dobra. Otwieramy szóstkę. Nie będę tego otwierał. Czekajcie, bo mi jest strasznie niewygodnie. Nie chcę strącić tutaj aparatu. Nie będę tego otwierał codziennie po jednym, bo to chyba nie będzie sensu. Chyba że chcecie. No nie wiem, możecie napisać. Jutro jest dziewiąty, więc napiszcie w komentarzu, czy mam otwierać po osiem okienek, czy mam otwierać codziennie. Krótki filmik, otwieramy okienko i zobaczymy, co tam wypadnie. Także piszcie w komentarzu, czy mam otwierać codziennie po jednym okienku. Dobra, lecimy dalej. Bazóweczki, bazóweczki. I tu mam jeszcze Aguero, Goal King. Teraz otwieram, o i Krychowiak. Teraz otwieram osiem, bo dzisiaj mamy ósmego. <laughs> Dobra, siódemeczka. Dalej saszetka. Ojoj, patrzcie na to. Ale się zgięło. Ktoś chyba się bawił w hardkorowy unboxing. Dobra, mam nadzieję, że tu kartą się nic nie stało. W sumie nie, bo jest tylko z, troszeczkę zgięte, ale o, pięknie się wyprostuje. Dobra. Eee, Royce wczoraj strzelił bramkę. Dobra, i tu mamy Basel. I bazóweczki dwie. Muszę je wyprostować. Dobra. I ostatnie okienko, ósemka. Oj, ciężko. No, czekajcie, muszę sobie jakoś poradzić. Dobra. Czekajcie, luknę sobie. O, tam już widzę, że będą karty luzem. Dobra, ostatnie okienko na dzisiaj. Ósemka. I zobaczymy, może jakaś limitka, ale już widzę, że nie. Robben, David Lopez. O, i proszę bardzo, Aubameyang i Royce. I tu mamy jeszcze Man of the Match, Bonucci z Juventusu i bazóweczki. Dobra, moi kochani, to by było na tyle w tym filmiku. Mam tutaj sporo bazówek. Muszę sprawdzić, co tu uzupełnić. A se palucha rozwaliłem? A to w robocie. Dobra, nie, <laughs> nieważne. Eee, karty specjalne, trochę ich mi tutaj doszło. A między innymi Man of the Match. O Jezu, już prawie dziesięć minut wyszło. Oj, jak zwykle zoomu nie może złapać. Man of the Match. Tu mamy duo Basel, Aguero King, Goal King, jest i karta Realu Madryt, Defensive Duo, kolejny Man of the Match, <clears throat> kolejne logo, Goal King i kolejny Goal King. Dobra, to by było na tyle. Ja Was pozdrawiam serdecznie, życzę Wam miłego dnia i piszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym otwierał codziennie po jednym okienku, szybki, krótki filmik i zobaczymy, czy wpadnie, czy chcecie, żebym otwierał tak jak teraz po osiem, czyli otworzę następny raz szesnastego osiem okienek. Mi się wydaje, że chyba lepiej otworzyć szesnastego osiem niż codziennie nagrywać, bo to się potem znudzi, więc ja uważam, że lepiej otworzyć szesnastego okieno, osiem okienek, a później dwudziestego czwartego kolejne osiem okienek. Ale napiszcie w komentarzu. Ja Was pozdrawiam jeszcze raz, trzymajcie się, pa pa! No i czekajcie na Q and A, mam nadzieję, że Wam się spodoba.